czy nie, po prostu, no, skontaktuj się z moderacją i tyle. Chcesz dać tego mana. Ajajaj. Wezmę ten tower. Ja mam za dużo many. Mana flow ban to nie był dobry pomysł. Tym bardziej na Riven. O kurde, ale cymbał.
Jo pierdolę. No nie do końca to chodziło, jeszcze ktoś jeszcze się zastanawia. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Miało być inaczej. No i taka sytuacja.
W ogóle on ma taki trik, on jest zajebistą drag queen już, nie? Jakby zaawansowaną. I robi tak, że przykleja kutasa taśmą do dupy jakoś tak mocno, że go nie widać. Tak go w dupę wsadza po prostu w poślady jakąś taśmą. Że wiesz, nie widać, że coś tam ma. I ponoć to boli mocno.
I zagramy Fuck, Marry, Kill, tak? Czyli wiesz, którą chcesz pocałować, powiedzmy, tak? Słuchać, <laughs> wiesz, wsadzić drągala. No.
Nie wiem. Nie wiem, czat, co myśleć o tym.
No tak, dwie pizdy to wojen nie będzie.
Ej, ja pamiętam kiedyś... Co to była za drama? Bo kiedyś Nitrozyniak się uczepił Kruszwila, bo powiedział Kruszwil, że Mamiko to dobra jednorazówka. I powiedział, że mu wpierdoli, że to jest jego koleżanka i tak nie wolno mówić. Po czym tu nazywają jakieś dziewczyny pizdami, żeby ją ruchali, tak? Kutas into cipa i tak dalej, i tak dalej. I zastanawiam się, czy to nie jest jakaś tam hipokryzja tego człowieka też. W sensie, nie chcę oceniać go, nie? Ale musiałem się zagłębić. To jest zabawa. No wiesz, to był program u Gimpera, w którym też jest wszystko zabawą, jest humorystyczne, w dodatku w ogóle Kruszwil, przecież to, co on pokazuje na filmach, to nie jest prawdziwy on. To nie jest to, co on uważa naprawdę, tylko no wiadomo, to jest jakaś jego kreacja i... A, Graczulu, że jest pizdą. Aha.
Nie lubię nie wygrywać, a czasami trzeba nie wygrywać. A dobrą postać do niewygrywania. Ja pierdzielę kostur. Polska przeprasza za kostura.
No nie tak! No nie tak! No nie zgadzam się! No nie zgadzam się na to! Jeden fight! Nie zgadzam się na to! Nie zgadzam się na to! Nie zgadzam się na to!
Kayle by była zajebista tutaj, no. Kayle by była śliczna. Halo, Blitzcrank? Halo, co jest? A czemu? A gdzie manę miał? A czemu nie grabował? Co jest? Ja może ugramy jeszcze. Rzuć, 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 Cho'Gath. Puścił. No kurwa, przecież był dźwięk. Co się stało? Dobra, zajebista gierka. Co się stało? Pokaż mi powtórkę z tego. Co się tam odkurwiło? Do niej. To było najlepsze ulti, jakie mogła zagrać w tej grze. Okej. Dobra, dwa razy tego samego typa trafiliśmy w ogóle. Luden na Lucjanie coś mi ominęło? Ja już tłumaczyłem wcześniej właśnie, że to jest Luden na Lucjanie, jeśli masz go w early game, to jest jeden z najlepszych przedmiotów jako start. Naprawdę, naprawdę, no scam. Najpierwszy cały czas niestety.
Pamiętam. Kostka mydła, nóż lub nożyk i zapalniczka. Zaczynamy od rozpakowania kostki mydła, a następnie
Potrzebujemy kostkę mydła, nóż, paletkę, a godność. Godności nie mam. Sorry, <laughs> zapomniałem.
przecinamy je mniej więcej tak, by tu została 1/3, a tutaj 2/3, czyli po tej linii.
Musiałem.
Dobra, tego nie było, spróbujemy trochę inaczej.
Oj, kontrol.
Z racji tego, że jak widzieliście, nasze mydełko jest dość kruche, spróbujemy je przeciąć w połowie.
Nie chodziło o mnie.
Naucz mnie tańczyć. Takiego z Fortnite'a. Ty grałeś dużo w Fortnite'a. Nie to. To.
Ale jak, że... Nie wiem, jak to się...
Ale nie! Nie, tego nie! Nie!
Tak, wstawimy to!
Nie! Nie! Dobra, idę.
O.
Specjalny taniec dla was, drodzy widzowie, zostawcie łapkę w górę.
Nie! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie!
Ania, bardzo cieszę się, że wstawiliśmy to w odcinek. Wyciągamy popcorn?
Tak.
This is gone.
Oj, sam sobie wyciągnę.
<laughs> No i jak widzicie, o dziwo
Co za hejtery. Co to było? Ja coś przeczytałem. Co ty robisz tej dziewczynie, że ona się nie odzywa i tak, taka nieśmiała? O Jezu. Czekajcie. <laughs> <laughs> Ale głuptasy, co? O kurczę, będzie padać też chyba. Ty, mam nadzieję, że nie będzie burzy i mnie wali internetu dzisiaj, jak będzie Twitch Rivals. Yasuo z łukiem! Ej, top 4 już jest, co jest? Kurde. Jest, jak mi weźmie tego Yasuo, to ja znajdę go chyba, kurde. Ja się rozpierdolę, gościu. No nie. No nie, jeszcze mi Karthusa wziął, ja się popłaczę tu zaraz, kurwa.
Gdzie są moje itemy? Nie, znikły mi itemy, czat! Nie! Ale czemu tak?
Siema, kumpel! Ojej. Miałam nożyka, to tak w gardło walnam, tak wiecie, tak głęboko w gardło, nie? To tak mam to teraz sobie, krew mi zaczęła tam lecieć i tak trochę tego. Mam obite, to źle brzmi ogólnie, jak tak mówię, wiecie, jak to sobie pomyślałam. No właśnie, tak sobie pomyślałam, nie? Bez problemu mam je 2 dni, a jak wstaję, to z automatyzmu moje pół że są... Tak, no to słyszałam, że trzeba się szybko, znaczy trudno przyzwyczaić.
To ja jem w twoim kubku. Dlaczego? Co ty zrobiłeś?
Ohoho! LOL złapał za dupę na strych?
Dostanę bana! Maciek, no!
Wiesz, trzeba eliminować sprawnie konkurencję.
Dobra, weź.
No nie dostaniesz, przecież to przez spodnie było.
Tak mnie... Nie mogę! Ten TFT tak mnie wkurwia. Jak nic. Nawet LOL mnie tak nie denerwował. Bo
Patrz, jak poprawiona jest. Dobra, może być. I to risotto jeszcze na ekranie. Dobra, czat.